Marka crudoog, witam serdecznie na naszych targach.
Cześć.
<laughs> Pokaż nam proszę, z czym dzisiaj do nas przyjechałaś.
No jak zwykle mamy dosyć duży asortyment. Zaczniemy może od asortymentu typowo jesiennego, czyli mamy tutaj sukienki z długim rękawem. Też w dwóch fasonach, one mogą być rozszerzane, mogą być proste, w sześciu naszych podstawowych kolorach. Jeśli ktoś nie lubi sukienek do kostek, to oczywiście mamy też wersję za kolano.
Pokażmy tą wersję właśnie.
Przepraszam, to jest nasza nowość, czyli nowy kolor.
Ognista czerwień.
Ognista czerwień, w tym sezonie mamy premierę. Na wyraźne życzenie naszych klientek wprowadzamy ognistą czerwień, więc zapraszamy serdecznie po czerwone sukienki.
Przejdźmy jeszcze troszkę dalej, bo widzę, że macie bardzo...
T-shirty, które są naszą absolutną klasyką, czyli t-shirty mamy zawsze bez względu na sezon, czy to lato, czy to zima, to wozimy ze sobą t-shirty, też w podstawowych kolorach, bo nie mamy tych, które mieliśmy tylko na lato, bo w sezonie letnim mamy oczywiście dużo więcej kolorów. Natomiast całoroczne t-shirty, klasyczny biały t-shirt u nas w kilku fasonach występuje, zawsze można w klasyczny biały t-shirt u nas się zaopatrzyć.
Świetnie się tego dotyka. Co to za materiał jest?
To jest 100% bawełny, nie ma tu kompletnie żadnej domieszki, ani elastanu, ani żadnych innych sztucznych włókien. Jest to dzianina, która jest produkowana w Polsce. Oczywiście bawełna w Polsce nie wyrosła, natomiast wiemy, że producent kupuje dobre włókna i to jest bardzo dobra dzianina, nic się z tym kompletnie po praniu nie dzieje.
Przejdźmy troszkę dalej, pokażmy jeszcze dalszą część Twojej kolekcji. Wspominałaś, że w tym sezonie wprowadziliście właśnie również do t-shirtów nowe kolory.
Tak, mamy nowe kolory w long sleeve'ach, bo to jest długi rękaw na jesień. Zastosowaliśmy nową technologię farbowania, to jest tak zwane brudzenie na zimno. Mamy long sleeve'y, które od wewnątrz są ciemniejsze, na zewnątrz są jaśniejsze, bardzo fajna nieregularna szarość. No i oczywiście nasz czerwony, tak jak mówiłam, na wyraźne życzenie klientek też w wersji long sleeve'a czerwone mamy.
Gdzie możemy Was zobaczyć oprócz targów Slow Fashion?
My jesteśmy tylko ze slow, zawsze ze slow, a poza tym zapraszamy w Łodzi do naszej pracowni.
Cudownie, bardzo się cieszę. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję.